Hejka, tutaj Kari! Witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale. E, to jest pierwszy taki odcinek, a więc dzisiaj przyszła do mnie paczka. Jest tutaj moja nowa maskotka kanału i naprawdę, naprawdę czekałam na nią bardzo długo. Ale nareszcie mogę ją odpakować, a więc zaczynajmy. I przepraszam Was najmocniej, jeżeli spadnie mi telefon albo coś takiego. No ale niestety mm, mam taką badziewną podkładkę, że byłam, byłam na wakacjach i to się stało. Kurde, i mi zwiał. Dobra, nieważne, i tak się boję, ale może przejdźmy do paczuszki. O! Udało mi się jakąś, jakoś tak otworzyć. Okej. Okej, wyjmę to coś. Oh my gosh, oh my gosh. Um. Nożyczki nie są potrzebne, bo ja jestem silna. A więc uwaga, ja mam zamknięte oczy, obiecuję wam. To jest ten pet shop. <gasps> Aha, dobra, pokazałam go w ogóle. Nie wiadomo gdzie. <gasps> Wow, jak piękne! Jaka ona jest cudna! Musiałam wyłączyć, musiałam wyłączyć kulki, żeby ją złapało. Ale jest po prostu przecudowna. Namęczyłam się pięć minut, żeby złapać na niej ostrość. I co? I się nie udało. Ale ona jest przecudowna, ma białą rurkę. A, ale chyba jest oryginalna. Ponie-, ponieważ jest to ostatni L P S wyprodukowany w Polsce. Czy coś takiego. Ale jest śliczna. A od dołu, no niestety ma jakieś tam pomazane, ale to tam od dołu to nie widać, w sumie jest od tyłu, ale no dobra, <laughs> nieważne. A więc, a więc tak, jest ona piękna. To jest moje marzenie, które się spełniło i naprawdę bardzo długo szukałam tej shorthairki i nareszcie ją znalazłam. No piękna ona jest, no śliczna. A więc um, jedyne co zauważyłam, to ta shorthairka jest trochę wyższa od niej i zmartwiło mnie to, ale mm, nie wiem. Możecie napisać w komentarzu. I tej, tej i tej shorthairki to są moje dwie ulubione i nigdy ich nie wymienię. Nigdy. A więc, a więc może pożegnam się tą. A więc dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się, no i cześć!